Moi drodzy, te rekolekcje pragnę rozpocząć od pewnego wspomnienia sprzed około 20 lat. Pracując duszpastersko, miałem taki przedziwny okres jako młody kapłan, że w pewnym momencie, a trwało to kilka miesięcy z rzędu, pojawiały się u mnie osoby, które przeżywały bardzo trudne doświadczenia duchowe. Doświadczenia zniewolenia, już trwającej modlitwy egzorcyzmu nad nimi. Przychodziły prosić mnie o spowiedź, o poradę, o kierownictwo duchowe. Dziwiłem się, że akurat splot tych osób jakoś się nakładał, znaczy, że one przychodziły w tym okresie właśnie. Był to trudny czas, bo jeśli ktoś widział, co takiego może się dziać z takimi osobami w takim doświadczeniu duchowym, to czasami włos na głowie się jeży. Ja, taki młody kapłan, musiałem temu stawić czoła, jeszcze często będąc samym, nie mogąc się oprzeć na kimś innym w tym momencie. Czemu o tym wspominam? Czy po to, żeby w rekolekcjach o nadziei straszyć? Nie. Bo chciałbym przywołać pewne doświadczenie właśnie z tamtego okresu. Był taki moment, że byłem na modlitwie egzorcyzmu i pomagałem egzorcyście podczas modlitwy. Trzymałem osobę, ona leżała w kaplicy, a egzorcysta modlił się nad nią. I taki cały przerażony, w ciarkach, starałem się pomóc jak umiałem, ale moje zmysły wszystkie mówiły: nie, nie, to nie, nie chcę tam być. Aż w pewnym momencie mój wzrok utkwił na krucyfiksie, który był nad tabernakulum owej kaplicy. Później spojrzałem znowu na tą osobę, znowu na krucyfiks i tak kilka razy. I w pewnym momencie pojawiło się w moim sercu takie pytanie, na co ja mam teraz patrzeć? Czy na to, co się dzieje z tą osobą, czy na krzyż? A potem przyszła taka refleksja, co tu właściwie się dzieje? Co tu jest akcją, a co reakcją? Czy to jest tak, że zły wziął w posiadanie osobę i on jest w akcji, on działa, a my reagujemy modlitwą z Panem Bogiem? Czy może jest dokładnie odwrotnie? Że to, co się dzieje z tą osobą, to jest akcja, działanie Boga, który ją wyzwala, a zły tylko reaguje, nie mogąc się już ukryć, czując się słabszym, musiał wyjść.
Wspominam o tym dlatego, że tak jak się bałem panicznie chwilę wcześniej, tak po tym odkryciu, które samo przyszło we mnie, zstąpił do mojego wnętrza jakiś niewyobrażalny pokój. Chociaż nic się nie zmieniło zewnętrznie. Modlitwa trwała. Ale ja miałem spokój i taką radość, że jestem z Bogiem i że to Bóg jest tutaj górą, to On tutaj działa, że ja jestem tutaj, żeby uczestniczyć w tym wielkim dziele. Wspominam o tym dlatego, że w rekolekcjach, które proponuję i zatytułowałem Nadzieja silniejsza niż strach, może pytanie brzmi, na co albo na kogo patrzę? Kogo lub co słucham? Czy coś lub kogoś, kto daje mi nadzieję, prawdę, która mnie wyzwala, która mnie pokrzepia? Czy też może odwracam wzrok w inną stronę, skąd mam tylko więcej zamieszania, jakiegoś przekłamania? Choćby w podtytule tych rekolekcji o Bogu, który szuka człowieka. Czy nie jest tak czasem w naszym życiu, że żyjemy różnymi przekłamaniami dotyczącymi nas, Boga, naszej relacji i życia i na tych przekłamanych prawdach później budujemy nasze życie, choćby, że to ja muszę mieć inicjatywę w szukaniu Boga, że to ja się powinienem nawrócić, że to ja powinienem Boga przepraszać, że ja powinienem Boga kochać. A może jest dokładnie odwrotnie. Może to Bóg szuka mnie tam, gdzie jestem. Może nie muszę Mu wychodzić przez wyrzeczenia na spotkanie, że On mnie tam chce spotkać, gdzie ja potrzebuję zbawienia. To choćby przykład takiego przestawienia we mnie, które później powoduje całą moją aktywność. W tych rekolekcjach chciałbym krok po kroku spróbować, na ile się da, odkłamywać pewne prawdy o nas samych, Bogu, naszej relacji i życiu. Być może tak jak mi wtedy, podczas tamtej modlitwy, by i do waszych serc zstąpił pokój, by się coś uporządkowało, by wróciła nadzieja na miejsce strachu, który być może jest właśnie z przekłamanych prawd o naszym życiu. Moi drodzy, nasze życie to pielgrzymowanie. Pielgrzymowanie do domu Ojca.
Bóg postawił nas na tej ziemi, bo zechciał, zapragnął, wytęsknił i stworzył. Jakkolwiek nasze życie pochodzi bezpośrednio od naszych rodziców i rodzin, ale u samych początków to jest pragnienie Boga, który zapragnął, aby każdy z nas istniał. Jak mówi Księga Rodzaju, wziął proch ziemi i tchnął w ten proch tchnienie życia, na skutek czego człowiek stał się istotą żywą. Więc jeśli jesteśmy żywi, to jesteśmy pierwszym dowodem Jego miłości. Jesteś córką i synem Boga, Króla Wszechświata. Czy wierzę w to? Czy tego słucham? Czy sobie to powtarzam? Czy chcę na tym zbudować swoje życie, a może na tej prawdzie, którą wyniosłem z mojej historii ludzkiej, która przecież tak we mnie może pracować już przez lata, do której się przyzwyczaiłem. Kim jestem? Nasze życie jest pielgrzymowaniem nie tylko przez lata naszego życia, kiedy narodziliśmy się i o ile wierzymy, że to nasze narodzenie miało sens, bo Bóg zechciał nas i chce nas prowadzić po drogach naszego życia, aż się z Nim spotkamy, już będziemy w wieczności, o ile wierzymy, że nie ma śmierci, tylko jest przejście do życia i już do wiecznej uczty z Nim. Czemu daję wiarę? Czym żyję i co sobie powtarzam? Ale jest też inny rodzaj pielgrzymowania. Nie tylko ten przez lata naszego życia. Zresztą ktoś kiedyś ładnie powiedział, że dorosłymi się urodziliśmy, a dziećmi dopiero się stajemy. Że życie, jakie odziedziczyliśmy z naszych domów rodzinnych, niejednokrotnie szybko kazało nam dorastać. Że nie potrafiliśmy się czasem ucieszyć miłością, która nas kocha, żebyśmy mogli poczuć się rozpieszczeni, mówiąc tak kolokwialnie. Żebyśmy się mogli nasycić miłością, którą w nas się przelewa, z której później czerpiąc mogę kochać innych. Nie przez przymus wysiłku, ale będzie się ze mnie wylewało. Od dorosłości do dziecięctwa, do takiej zależności, w której to Bóg będzie miał inicjatywę, bo On będzie szukał mnie, żeby mnie uczynić coraz bardziej swoim dzieckiem. Więc rekolekcje są o nadziei, bo to jest pielgrzymowanie od obrazu, który mam w sercu, bo Bóg stworzył nas na swój obraz, ale podobieństwo myśmy odziedziczyli z naszych domów rodzinnych. Często to jest zgrzyt między obrazem Boga, który mówi, jesteś kochanym moim dzieckiem, a tym podobieństwem, które nabyłem gdzieś po ludzku. Ale moje jedyne i pierwsze powołanie to jest stać się tym, kim jestem.
Dzieckiem Boga. A więc jeżeli rekolekcje są o nadziei, to żebym ja, co teraz być może dopiero słucham i mi świeżo brzmi, dał się Bogu prowadzić przez życie tak, że ta nadzieja przemieni się w realizację obietnicy. Dzisiaj mam nadzieję, Panie Boże, że Ty mi mówisz prawdę przez usta kaznodziei. Mam nadzieję, że Ty to, co mi obiecujesz, zrealizujesz, że mi powiesz, kim ja naprawdę jestem. Dzisiaj tego nie mam jeszcze, to jest wątłe we mnie. Stąd mówimy o nadziei, a nie pewności, tak? Ale chcę Ci uwierzyć na słowo i ruszyć w wędrówkę, żeby się zrealizowało to, co obiecujesz. Bym się stał Twoim dzieckiem, bym uwierzył w to i to, żeby mnie przemieniło. Tak jak z Abrahamem, który mając 75 lat dostał obietnicę, będziesz błogosławiony i będziesz błogosławieństwem. Otrzymasz ziemię, jesteś nomadą, na razie wędrujesz i nie masz dziecka, będziesz miał syna i ziemię, ale zostaw swój dom rodzinny, ziemię twojego ojca i idź do kraju, który ci ukażę. To znaczy, zostaw, uwierz mojemu słowu i rusz w drogę, ale ja ci dzisiaj nie pokazuję już konkretnie miejsca, gdzie dojdziesz. Ja ci mówię, uwierz mojemu słowu, wejdź w relację ze mną. Ja cię będę prowadził. Nie chciej pewnika. Ja ci mówię dzisiaj opuść, a kiedyś zobaczysz, że będziesz błogosławiony. To samo czyni każdy, kto wchodzi w związek małżeński. Mówi, kocham cię w nadziei, że będziesz mnie kochał, chociaż innymi słowami to wyrażamy. Ale przyjmując drugiego człowieka mogę powiedzieć, nie mam pewnika. Mam nadzieję, że on będzie ze mną. Będzie mnie zaskakiwał, oby pozytywnie. Więc jest to wędrówka od wiary w obietnicę przez nadzieję, że ja kroczę i się nie poddaję w tej wędrówce, wierząc i czerpiąc z mojego plecaka, z moich wspomnień, że Bóg mi to obiecał i że kiedyś to zrobi. Będzie może moja cierpliwość wystawiana na próbę. Będę szedł przez pustynię, przyjdę do jakiejś oazy i znowu ruszę w pustynię, ale mogę czerpać i nie poddać się o tyle, o ile kroczę, o tyle żyję. Wierząc, że to powoli, co w nadziei trzymam w sobie kurczowo, przyniesie ostatecznie rezultat, jaki Bóg obiecał. To samo jest z narodem wybranym, pielgrzymującym z ziemi niewoli w Egipcie. Kiedy Bóg ich wyprowadził, I prowadzi ich przez pustynię. Oni wyszli, ale w momencie, kiedy zapomnieli, skąd wyszli, jak im było ciężko, i zapomnieli, że została im obiecana ziemia, to w tej nadziei pomiędzy zaczynają szemrać. Nie mamy manny, nie mamy przepiórek, nie mamy wody. Zrobimy sobie cielca, będziemy go widzieć i czcić. I Bóg w tej niewierności, kiedy tracą ludzie nadzieję, przychodzi, wychowuje ich, ale cały czas pozostaje Ojcem, który ich prowadzi do zrealizowania, bo raz obiecawszy, nigdy z tej obietnicy się nie wycofał. W innym być może czasie, niż by oni oczekiwali, ale jednak doprowadza ich do końca. To samo, moi drodzy, z naszym pielgrzymowaniem, przez życie nasze, które w większości jest życiem nadzieją, choć czasem spełniają się pewne nasze spotkania z Panem Bogiem i owocują, ale po to, żeby nas zachęcić do zrobienia kolejnego kroku. To na tej drodze, krętej drodze w pielgrzymowaniu, żeby dojść do celu, tak jak w pielgrzymce, wychodzę z mojego miejsca zabezpieczenia, ale nikt mi nie obiecuje, że jutro będzie ładna pogoda i że będę miał co jeść. Wychodzę jak pielgrzym w nadziei, że dojdę do tego celu, chociaż przyjmuję, że różne mogą być scenariusze jutra. To w tej krętej drodze mojego życia Bóg daje drugi znak swojej miłości. Przykazania. Przykazania, które są jak drogowskazy na krętej drodze i mówią: uważaj, żebyś nie wypadł z tej drogi błogosławieństwa, którą ci daję. Oczywiście daje mi wolność i może powiedzieć mi, rób co chcesz. Możesz jechać na skróty, ale to jest twój wybór. O tym jutro będziemy mówić, co się stanie, kiedy wypadnę, kiedy zdecyduję być poza trasą. Ale dzisiaj, jeśli my zapomnimy, skąd wyszliśmy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy, tak jak Izraelici z Egiptu, to możemy też narzekać, albo się przestraszać, albo zachwycać moją codziennością ziemską. Przestaję być pielgrzymem. Przestaję iść do przodu, bo być może buduję sobie jakieś małe domki na piasku. Jak jest w miarę dobra pogoda, to jakoś żyję i wegetuję, ale kiedy są sztormy, to się wszystko zawala. I wtedy to przykazania przestają być znakami miłości, a są nakazami i zakazami. Pamiętamy, było niedawno, chyba razem nawet omawialiśmy to tutaj, kiedy Bóg dał przykazania temu narodowi pielgrzymującemu do ziemi obiecanej, to rozpoczyna od przedstawienia się. Jam jest Pan Bóg Twój, którym Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Jestem Bogiem, który Cię kocham i Cię wydobyłem z niewoli, dlatego nie będziesz. To jest nic innego jak zwykła konsekwencja doświadczenia miłości.
Jeżeli doświadczysz miłości, to już nic nie musisz. To nie są nakazy i zakazy, to jest, jeśli masz Boga, który cię kocha, to nie szukasz już innego Boga. Jak masz Boga, który cię kocha, to już nie musisz czegoś tamtego robić, żeby mu udowadniać. Kiedy my zapomnimy, kim jesteśmy, nie damy sobie przemówić tej prawdzie, zostanie ona w nas przekłamana, to wszystko w naszym chrześcijaństwie staje na głowie. Wszystko jest oparte na zakazach, nakazach, powinnościach, a istotą chrześcijaństwa jest doświadczyć, że Bóg cię kocha. Wtedy już nic nie musisz. Zaczynasz chcieć. Nikt nie musi ci udowadniać, żebyś się zmieniał, pokazywać ci, co jest złe, bo ty to już wiesz, ale kiedy ktoś cię ogarnie miłością, chce ci się zmieniać. Pragniesz być inny i lepszy. Nie musisz być dobry, ale chcesz być dobry. Nie musisz unikać zła, ale chcesz unikać zła. Chcesz być coraz bardziej podobny do Niego. I tak, moi drodzy, jest to nasze pielgrzymowanie jeszcze ma jeden znak największej miłości. Jezus Chrystus, który przyszedł na tą ziemię, aby być jednym z nas i tą krętą drogą naszego życia prowadzić nas, żebyśmy Go naśladowali. On, który odzwierciedla dokładnie to, jaki Ojciec jest i uczy, jaki jest Ojciec, uczy, jak iść tą drogą przez tajemnicę radości, ale i tajemnicę boleści. Przechodzi to wszystko, niedługo będziemy to świętować w Triduum Paschalnym. Uczy, jak to przejść i jak być w tym synem umiłowanym Ojca. I ten syn, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, kiedy naród wybrany szedł przed pustynię, Jezus to przypomina Nikodemowi z dzisiejszej Ewangelii, tak Mojżesz wywyższył węża na pustyni w sytuacji, kiedy to ludzie się sprzeniewierzyli przeciw Bogu i węże kąsały ich tak, że umierali. I powiedział, umieść węża na palu, kto spojrzy na niego, odzyska zdrowie. Tym, który jest dla nas w naszej wędrówce i pielgrzymowaniu, to Jezus Chrystus na krzyżu, który z krzyża mówi do nas, kocham Cię tak bardzo, że oddałem za Ciebie moje życie. Żeby grzech Cię nie kąsał, mówiąc, że nie jesteś wart, albo że Bóg patrzy na Ciebie z góry, potępiając Ciebie za Twoje grzechy. On stał się grzechem, żebyś Ty nie musiał się krzyżować, przybijać do krzyża i poddać cierpieniu, bo On już to zrobił. Kiedy my zapomnimy, kim jesteśmy, poddamy się temu fałszowi w naszych sercach, tej pokusie, to wtedy może zaczynamy chcieć się zbawić, kiedy już zbawienie mamy ofiarowane na krzyżu. Będziemy chcieli tak kochać Pana Boga, żeby nas On pokochał, kiedy miłość mamy już gratis. I chodzimy na głowie jako chrześcijanie, ani dla nas jest to atrakcyjne, ani dla tych ludzi, którzy na nas patrzą. Kiedy to będzie tylko wysiłkowe przeżywanie relacji do Boga.
Święty Paweł dzisiaj przypomina, Bóg jest bogaty w miłosierdzie. Jeśli tak, to znaczy bierze poprawkę na wszystkie nasze pokąsania życiowe, na różne nasze zakręty i złe wybory, złe skorzystanie z naszej wolności. On mówi, jestem Twoim Ojcem i nim pozostanę. Nie skupiam się na tym, że porwałeś ubranie i się podrapałeś, nadal jesteś moim córką i moim synem. A Jezus na krzyżu będzie to powtarzał. Nie daj się grzechowi i nie daj się temu, co cię zabija. Ktoś kiedyś ładnie ujął, że z grzechem jest tak jak z ukąszeniem węża. Ukąszenie nie boli, to co zabija, to jest jad. Kiedy ja zgrzeszę, to wiemy, jaki jad się w nas sączy. Zobacz, jaki jesteś, zobacz, że ci nie wyszło. Nie warto, zrezygnuj z tego pielgrzymowania, poddaj się, nie podnoś się. A Jezus z krzyża mówi, warto, kocham, błogosławię Ci, idź do przodu. Nikodem, ten, który usłyszał te słowa z dzisiejszej Ewangelii, przyszedł do Jezusa nocą. Był faryzeuszem, on się starał bardzo. Starał się żyć dla Boga Jahwe, był bardzo skrupulatny w przestrzeganiu prawa, ale czegoś mu brakowało do szczęścia. I jakąś nadzieję dał mu Jezus, skoro przychodzi do Niego w tej Jego nocy i Jezusa pyta, jak to jest? Co Jezus mu powiedział zaraz przed tym fragmentem dziś przeczytanym? Trzeba wam się powtórnie narodzić. Nikodem zdziwiony mówi, jak to mam wejść do łona swojej matki i znowu się narodzić? A Jezus mówi, żebyście się narodzili z Ducha Świętego. O co chcę prosić w tych rekolekcjach już teraz i prosimy za siebie nawzajem, skoro tworzymy tę wspólnotę słowa. Proszę Cię, Panie Boże, abyś dał ducha miłości każdemu z nas, tego ducha, którym począłeś nas do istnienia. Wlej w nasze serca, w ten proch, którym się stajemy bez Twojej miłości, abyśmy uwierzyli, że jesteśmy Twoimi dziećmi, poczętymi z miłości. Wlej do naszych serc nadzieję, że będziemy coraz bardziej podobni do Ciebie. Ożyw naszą nadzieję, że w naszych sercach jest Twój obraz i za nim pójdziemy. I powtarzając za świętym Pawłem, prosimy Cię, daj nam świadomość, że już łaską jesteśmy zbawieni, nie naszymi uczynkami, żebyśmy się nie pysznili. Łaską jesteśmy zbawieni, że jesteśmy Twoim dziełem, powołani do pełnienia dobrych uczynków. Prosimy o to, byś nas zaskoczył, byś w tym czasie rekolekcji dał nam nadzieję w miejsce lęków, strachów i zakłamania. Uczyń nas nowymi, byśmy żyli dla Ciebie i cieszyli się miłością. Amen.